Grzegorz, skoro mamy minutę, poćwiczmy dzisiaj technikę, która nazywa się alternatywa w perswazji. Wolałbyś to poćwiczyć na jakimś zawodowym przykładzie, czy bardziej na prywatnym?
Nie no, na zawodowym oczywiście.
Właśnie teraz potwierdziłeś, jak działa ta technika.
Okej, czyli wybrałem jedną z opcji, którą ty mi zaproponowałeś, zamiast zastanawiać się, czy w ogóle ją wybrać, tak?
Automatycznie wszedłeś w ten wybór.
Okej. Daj mi jakiś praktyczny przykład. Załóżmy, że jestem przedstawicielem handlowym, przychodzę do sklepu i chcę zaproponować kierownikowi sklepu wstawienie stojaka.
Ciekawy, praktyczny przykład. W tej sytuacji możesz wejść i zadać zamknięte pytanie, czy chce ten stojak. Ale wtedy może odpowiedzieć tak albo nie. Żeby uniknąć ryzyka z nie, stwarzasz alternatywę. Przykładowo możesz to skonstruować tak. Wie pan co, mam ciekawy sposób na zarobienie dodatkowych pieniędzy za pomocą ekspozytora, który przyciąga wzrok klienta. Pytanie, czy pana zdaniem sprawdziłby się bardziej w strefie przykasowej, czy bardziej na wejściu do sklepu?
Okej, czyli znowu za każdym razem nie dajesz mi opcji, żebym wybrał tak czy nie, tylko żebym wybrał jedną z tych opcji.
Tak. I teraz skonstruowałem to co do miejsca, ale możesz też skonstruować alternatywę co do formy, w jakiej formie to wolisz, albo na przykład co do czasu.
Mhm. No co do czasu, czyli?
Czyli na przykład termin dostawy. Czy woli pan tą dostawę dostać już w piątek, czy poczeka pan do poniedziałku?
Okej, za każdym razem wybieram to samo. E, No weźmy jakiś przykład prywatny. Załóżmy, że chcę zaprosić kogoś do kina, tak? No.
Zapytaj, na jaki film woli pójść, czy na jakąś lekką komedię, czy na coś mocniejszego, na przykład na film akcji.
Okej, dokładnie w taki sam sposób działa technika. No faktycznie, no to dobre to jest.
Pytanie, czy chcesz przetrenować to jutro, jak pójdziesz do klienta, czy wolisz to zacząć już dziś trenować?
Nie no, dzisiaj, no tak i znowu zrobiłem to samo.